Weź tę oliwę z oliwek rano, aby poprawić krążenie tam na dole po 60. Witaj w prostym sekrecie, który zmienia życie mężczyzn po 60. roku życia w Polsce. Czy wiedziałeś, że jedna łyżeczka oliwy z oliwek przyjmowana rano może poprawić krążenie, zwiększyć energię i przywrócić pewność siebie? W tym filmie podzielę się z Tobą na podstawie badań naukowych i prawdziwych historii, jak ten prosty nawyk może ożywić Twoje zdrowie intymne. Jeśli chcesz czuć się silniejszy, bardziej związany i pełen witalności sprzed lat, oglądaj dalej, ponieważ zdradzę Ci, jaki rodzaj oliwy wybrać, jak ją stosować i jakich błędów unikać. Wyruszmy razem w tę podróż ku zdrowszemu i pełniejszemu życiu. Po 60. roku życia wielu mężczyzn zauważa, że energia i krążenie nie są już takie jak kiedyś. Może to wpływać nie tylko na ogólny stan zdrowia, ale także na pewność siebie i witalność w intymnych momentach. Dobra wiadomość jest taka, że prosty poranny nawyk, taki jak przyjmowanie łyżeczki oliwy z oliwek extra virgin, może przynieść niesamowite korzyści. Badania naukowe, w tym badanie z 2023 roku opublikowane w Journal of Clinical Nutrition, pokazują, że oliwa z oliwek jest bogata w przeciwutleniacze, takie jak witamina E i polifenole, które pomagają rozluźnić naczynia krwionośne i poprawić przepływ krwi. Poprawa krążenia jest kluczowa dla zdrowia mężczyzn, szczególnie w obszarach, gdzie odpowiedni przepływ krwi robi całą różnicę. W Polsce, gdzie długowieczność jest na fali, ten rytuał zyskuje popularność wśród mężczyzn, którzy chcą starzeć się z witalnością. Włączenie oliwy do codziennej rutyny jest łatwiejsze, niż się wydaje i może być pierwszym krokiem do trwałej transformacji. Przyjrzyjmy się, jak działa oliwa w organizmie i dlaczego jest tak skuteczna dla mężczyzn po 60. Oliwa z oliwek extra virgin zawiera bioaktywne związki, które wspierają zdrowie naczyń krwionośnych. Związki takie jak oleokantal mają właściwości przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć sztywność naczyń krwionośnych. Gdy naczynia są bardziej elastyczne, krew płynie łatwiej, dostarczając tlen i składniki odżywcze do wszystkich części ciała, w tym do wrażliwych obszarów. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Atenach wykazało, że mężczyźni, którzy regularnie spożywali oliwę, odnotowali 20% poprawę w krążeniu obwodowym w ciągu zaledwie 2 miesięcy. W Polsce, gdzie srogie zimy mogą wpływać na krążenie, ten nawyk jest szczególnie istotny. Ponadto oliwa pomaga zmniejszyć tworzenie się blaszek miażdżycowych w tętnicach, co jest kluczowe dla zapobiegania problemom sercowo-naczyniowym. Wybór odpowiedniej oliwy jest jednak fundamentalny, aby uzyskać te korzyści. Nie każda oliwa się nadaje, jakość ma ogromne znaczenie. Przyjrzyjmy się, jak wybrać najlepszą oliwę dla Twojego zdrowia. Nie każda oliwa z oliwek dostępna na rynku oferuje te same korzyści. Aby osiągnąć realne rezultaty, wybierz oliwę extra virgin, tłoczoną na zimno, o niskiej kwasowości, najlepiej poniżej 0,8%. W Polsce lokalne marki, takie jak Zielona Esencja lub importowane z regionów śródziemnomorskich jak Włochy czy Hiszpania, to doskonałe wybory. Zawsze sprawdzaj etykietę, aby upewnić się, że oliwa jest czysta i nierafinowana, ponieważ proces rafinacji usuwa wiele kluczowych składników odżywczych. Unikaj przechowywania oliwy w ciepłych lub nasłonecznionych miejscach, takich jak blisko kuchenki, ponieważ może to zdegradować jej korzystne związki. W Polsce, gdzie zimy są chłodne, często przechowuje się żywność w chłodnych spiżarniach, co jest idealne dla oliwy. Poza wyborem produktu, sposób jego spożywania również ma znaczenie. Zanurzmy się w najlepszy sposób włączenia tego nawyku do porannej rutyny. Klucz do czerpania korzyści z oliwy tkwi w regularności i prawidłowym sposobie spożycia. Przyjmuj łyżeczkę oliwy extra virgin każdej rano, najlepiej na czczo, aby organizm mógł skuteczniej wchłonąć składniki odżywcze. Jeśli smak czystej oliwy jest zbyt intensywny, możesz zmieszać ją z odrobiną soku z cytryny lub nawet szczyptą miodu, co jest powszechną praktyką w niektórych regionach Polski. Ten rytuał zajmuje mniej niż 30 sekund i można go łatwo włączyć do śniadania. Ważne jest jednak, aby nie przesadzać z dawką. Łyżeczka wystarczy, aby uzyskać korzyści bez obciążania układu trawiennego. Dla mężczyzn z wrażliwym żołądkiem dobrym rozwiązaniem może być spożywanie oliwy z lekkim posiłkiem, na przykład kromką chleba pełnoziarnistego. Teraz, gdy wiesz, jak spożywać oliwę, porozmawiajmy o tym, jak wpływa ona na męskie zdrowie hormonalne. Oprócz poprawy krążenia, oliwa z oliwek extra virgin może wspierać zdrowy poziom testosteronu, co jest szczególnie ważne dla mężczyzn.
po 60. Jednonienasycone kwasy tłuszczowe obecne w oliwie są niezbędne dla produkcji hormonów, pomagając zrównoważyć poziom testosteronu, który z wiekiem ma tendencję do spadku. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Warszawskim w 2024 roku wykazało, że mężczyźni, którzy włączyli oliwę do codziennej diety, odnotowali poprawę energii i ogólnego samopoczucia. Dzieje się tak, ponieważ oliwa zmniejsza stany zapalne w organizmie, tworząc bardziej sprzyjające środowisko dla produkcji hormonów. W Polsce, gdzie tradycyjna dieta zawiera już zdrowe tłuszcze z takich źródeł jak ryby czy orzechy, dodanie oliwy może uzupełnić te korzyści. Aby zmaksymalizować rezultaty, ważne jest połączenie oliwy z innymi zdrowymi nawykami. Przyjrzyjmy się, jak zbilansowana dieta może wzmocnić ten rytuał. Dieta odgrywa kluczową rolę w potęgowaniu korzyści płynących z oliwy. Włącz do jadłospisu bogate w składniki odżywcze produkty, takie jak zielone warzywa liściaste, brokuły czy awokado, które łatwo znaleźć na polskich rynkach. Chude białka, takie jak ryby z Morza Bałtyckiego czy kurczak, pomagają także utrzymać zdrowie mięśni i hormonów. Unikaj wysoko przetworzonych produktów, takich jak przemysłowe kiełbasy czy ciasta pełne cukru, które zwiększają stany zapalne i pogarszają krążenie. Tradycyjna polska sałatka z buraków z orzechami i odrobiną oliwy może być pysznym sposobem na włączenie tych składników. Dodatkowo rozważ doprawianie potraw ziołami o właściwościach przeciwutleniających, takimi jak koper czy pietruszka, które są popularne w polskiej kuchni. Małe zmiany w diecie w połączeniu z poranną oliwą mogą odmienić twoje zdrowie. Ale jest jeszcze jeden czynnik, którego nie można ignorować. Nawodnienie. Nawodnienie jest kluczowe, aby oliwa działała skutecznie. Bez wystarczającej ilości wody krążenie nie osiąga pełnego potencjału, nawet przy korzyściach płynących z oliwy. W Polsce, szczególnie w chłodne zimowe miesiące, wielu mężczyzn zapomina o piciu wody z powodu niskich temperatur. Staraj się pić co najmniej 1,5 litra wody dziennie, zaczynając od szklanki zaraz po przyjęciu oliwy. To pomaga oczyścić naczynia krwionośne i ułatwia transport składników odżywczych. Herbaty ziołowe, takie jak rumianek czy mięta, popularne w Polsce, również wliczają się do nawodnienia i mogą być przyjemnym sposobem na utrzymanie tego nawyku. Jeśli odczuwasz zmęczenie lub trudności z koncentracją, brak wody może być jednym z czynników. Przyjrzyjmy się teraz, jak stres może zakłócać korzyści płynące z tego rytuału.
Przewlekły stres jest jednym z największych wrogów zdrowia mężczyzn, szczególnie po sześćdziesiątce. Gdy jesteśmy zestresowani, organizm produkuje kortyzol, hormon, który zwęża naczynia krwionośne i może zniwelować pozytywne efekty oliwy. W Polsce, gdzie życie w miastach takich jak Warszawa czy Kraków może być intensywne, znalezienie sposobów na relaks jest kluczowe. Proste techniki, takie jak głębokie oddychanie przez 5 minut lub lekki spacer w parku, mogą znacząco obniżyć poziom kortyzolu. Na przykład spacer po Parku Łazienkowskim lub wzdłuż Wisły może być praktycznym sposobem na odprężenie. Ponadto praktyki takie jak medytacja czy słuchanie spokojnej muzyki, na przykład utworów Chopina, tak ukochanych w Polsce, mogą pomóc. Przyjrzyjmy się, jak prawdziwa historia ilustruje wpływ tego rytuału. Poznałem pana Janusza, 67-letniego emeryta z Krakowa, który zmagał się z chronicznym zmęczeniem i brakiem energii. Zaczął przyjmować łyżeczkę oliwy rano po obejrzeniu programu o zdrowiu w polskiej telewizji. Po 3 miesiącach Janusz zauważył nie tylko większą energię podczas codziennych spacerów, ale także znaczną poprawę w pewności siebie i więzi z żoną. Połączył oliwę z dietą bogatą w warzywa i regularnymi spacerami w parku Planty. Historia Janusza to inspirujący przykład, jak małe nawyki mogą przynieść wielkie rezultaty. Dla mężczyzn w Polsce, którzy cenią zdrowie i długowieczność, ten rytuał może być przełomowy. Teraz porozmawiajmy o tym, jak sen wpływa na te korzyści. Dobra jakość snu jest kluczowa dla maksymalizacji efektów oliwy na krążenie. Podczas snu organizm regeneruje naczynia krwionośne, reguluje hormony i zmniejsza stany zapalne. Mężczyźni po sześćdziesiątce potrzebują 7-8 godzin snu wysokiej jakości każdej nocy, aby utrzymać zdrowie. Unikaj ekranów, takich jak telefony czy telewizory, na co najmniej godzinę przed snem, ponieważ niebieskie światło może zakłócać produkcję melatoniny. W Polsce, gdzie długie zimy mogą wpływać na nastrój, stworzenie relaksującej rutyny przed snem jest szczególnie ważne. Spróbuj wypić herbatę ziołową lub poczytać książkę zamiast scrollować telefon. Połączenie dobrego snu z poranną oliwą tworzy solidną podstawę dla witalności. Przyjrzyjmy się teraz roli aktywności fizycznej w tym procesie.
Lekka aktywność fizyczna jest wielkim sprzymierzeńcem oliwy w poprawie krążenia. Nie trzeba biegać maratonów ani chodzić na siłownię. 20-minutowy spacer dziennie robi ogromną różnicę. W Polsce korzystanie z pięknych parków miejskich, takich jak Ogród Saski w Warszawie czy Park Jordana w Krakowie, to praktyczny sposób na aktywność. Delikatne rozciąganie, jak w jodze czy pilatesie, również pomaga stymulować przepływ krwi. Te ruchy uzupełniają przeciwutleniacze z oliwy, tworząc synergiczny efekt w organizmie. Jeśli odczuwasz sztywność lub zmęczenie, lekka aktywność może być brakującym elementem w twojej układance zdrowia. Porozmawiajmy teraz o znaczeniu cierpliwości w tym procesie. Zmiany w zdrowiu, szczególnie w krążeniu, nie zachodzą z dnia na dzień. Wielu mężczyzn rezygnuje, ponieważ oczekuje natychmiastowych rezultatów, ale korzyści z oliwy pojawiają się stopniowo, zwykle po 30 dniach regularności. Zapisuj swoje postępy w notesie lub aplikacji, aby śledzić, jak się czujesz z tygodnia na tydzień. Na przykład możesz zauważyć, że masz więcej energii na wchodzenie po schodach lub czujesz się bardziej rześki rano. W Polsce, gdzie kultura ceni wytrwałość, utrzymanie tego nawyku przez miesiąc może być początkiem transformacji. Unikaj także używania starej lub źle przechowywanej oliwy, ponieważ traci ona swoje właściwości. Przechowuj ją w chłodnym i ciemnym miejscu, jak spiżarnia, aby zachować jej jakość. Przyjrzyjmy się, jak włączyć ten rytuał do codziennego życia. Włączenie oliwy do porannej rutyny jest łatwiejsze niż się wydaje, ale odrobina planowania pomaga. Rozpocznij dzień od łyżeczki oliwy, a następnie wypij szklankę wody, aby aktywować układ trawienny. Potem wykonaj lekkie rozciąganie lub wybierz się na krótki spacer, korzystając ze świeżego porannego powietrza w Polsce. Ten rytuał tworzy pozytywny cykl, który przygotowuje twoje ciało na dzień. Jeśli jesz śniadanie z chlebem, jak to często bywa w Polsce, spróbuj użyć oliwy jako dodatku do kromki pełnoziarnistego chleba. Ta kombinacja jest nie tylko smaczna, ale także wzmacnia korzyści dla krążenia. Aby utrzymać motywację, myśl o tym, jak te małe kroki budują silniejsze zdrowie. Przyjrzyjmy się teraz długoterminowym korzyściom tego nawyku. Poprawa krążenia dzięki oliwie to nie tylko kwestia zdrowia intymnego, to także ochrona serca i mózgu. Mężczyźni z dobrym krążeniem mają mniejsze ryzyko problemów sercowo-naczyniowych, takich jak nadciśnienie, które jest powszechnym problemem po 60.
Badanie z 2024 roku przeprowadzone na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie wykazało, że regularne spożycie oliwy wiąże się z 15% redukcją ryzyka zdarzeń sercowych. Ponadto dobre krążenie poprawia funkcje poznawcze, pomagając utrzymać pamięć i jasność umysłu. W Polsce, gdzie średnia długość życia rośnie, te korzyści są szczególnie istotne. Przyjęcie oliwy jako części dnia to inwestycja w Twoją długowieczność. Podsumujmy, jak to wszystko łączy się, aby odmienić Twoje życie. Ten poranny rytuał z oliwą to coś więcej niż nawyk. To strategia na starzenie się z witalnością i pewnością siebie. Łącząc oliwę ze zbilansowaną dietą, odpowiednim nawodnieniem, dobrym snem i lekką aktywnością fizyczną, tworzysz kompletny system wspierający Twoje zdrowie. W Polsce, gdzie kultura ceni rodzinę i więzi, poczucie siły i energii może poprawić nie tylko Twoje zdrowie, ale także relacje. Mężczyźni tacy jak Janusz, którzy przyjęli ten nawyk, zgłaszają nową iskrę w codziennym życiu. Czy to zabawa z wnukami, czy odnowienie więzi z partnerką, ten rytuał przynosi realne rezultaty. Zacznij od małych kroków, bądź konsekwentny i zobacz, jak twoje ciało reaguje z czasem. Podsumowanie: w tym filmie odkryłeś, jak łyżeczka oliwy z oliwek extra virgin rano może poprawić twoje krążenie, energię i pewność siebie po 60. Łącząc ten nawyk ze zdrową dietą, nawodnieniem, snem i lekką aktywnością, możesz odmienić swoją witalność i żyć z większą jakością. Zacznij już dziś i poczuj różnicę, jaką mogą zrobić małe kroki. Czy jesteś gotów zainwestować w swoje zdrowie i odzyskać iskrę młodości? Dziękujemy za oglądanie i zrobienie ważnego kroku w trosce o swoje zdrowie. Jeśli te wskazówki mają dla Ciebie sens, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać więcej treści, które pomogą Ci żyć z energią i pewnością siebie. Daj polubienie, jeśli wierzysz, że małe nawyki mogą zmienić Twoje życie i podziel się w komentarzach, jak planujesz używać oliwy w swojej rutynie. Chcesz więcej wskazówek na temat zdrowia mężczyzn w Polsce? Śledź nasze kolejne filmy.